Dziś o jednym z najbardziej ikonicznych serwisów porcelanowych na świecie, serwisie łabędzim stworzonym w Miśni. Historia tego wyjątkowego serwisu sięga XVIII wieku, kiedy to w 1710 roku w Miśni w Saksonii powstała pierwsza europejska manufaktura porcelany. Przez lata Miśnia stała się znana z wyrobów najwyższej jakości, a jej porcelana zdobyła uznanie wśród arystokracji i władców. Serwis łabędzi, zaprojektowany przez słynnego artystę Johanna Georga Holza, zadebiutował w 1930 roku, po tym jak przez ponad 5 lat Johann Kendler i Johann Friedrich Eberlein pracowali nad największym dziełem, które w 1736 roku zamówił u nich potężny minister Saksonii i dyrektor manufaktury Heinrich von Bruhl. Jego charakterystycznym motywem są piękne reliefowane łabędzie, które symbolizują elegancję i romantyzm. Każdy element serwisu, od talerzy po filiżanki, zdobiony jest misternymi detalami, które oddają kunszt i precyzję ówczesnych rzemieślników. Oprócz łabędzi naczynia przedstawiają boga morza Glaukosa oraz nimfę Galateję, a także ich otoczenie: nimfy wodne, trytony, delfiny, żyjątka oraz oczywiście łabędzie. Inspiracją do jego powstania było nazwisko zleceniodawcy Bruhl, które w języku niemieckim oznacza miejsce wilgotne i błotniste. Serwis początkowo posiadał 2200 elementów i pozwalał na wydanie obiadu dla 100 osób. Bardzo szybko stał się obiektem pożądania wśród europejskich elit, a jego popularność przetrwała wieki. Jeszcze w 1939 roku liczył przeszło 1200 elementów. Miśnieński serwis do 1945 roku znajdował się w rękach Bruhlów. Podczas wojny, gdy do pałacu rodziny w Brodach zbliżali się czerwonoarmiści, rodzina hrabiowska spakowała swój najcenniejszy dobytek i wyjechała, pozostawiając serwis w pałacowych piwnicach. Być może transport tak rozległego dzieła nie był wówczas możliwy w tak krótkim czasie. Czerwonoarmiści roztrzaskali zastawę, a jej resztki rozjechano traktorem, część naczyń została rozkradziona przez lokalną ludność. Niektóre naczynia już wcześniej znajdowały się w rękach prywatnych, ze względu na to, że Bruhlowie czasem obdarowywali elementami serwisu swoich gości. Prawdopodobnie to te elementy najczęściej trafiają na aukcje. Wiele z naczyń znajduje się w polskich muzeach, największą ich kolekcję posiada Muzeum Narodowe w Warszawie i to te naczynia są widoczne na nagraniu. Jak już wspomniałem, elementy zastawy pojawiają się od czasu do czasu na aukcjach rozmaitych domów aukcyjnych, gdzie spodek z filiżanką potrafi osiągać cenę przeszło 300 tysięcy złotych.